Cześć, witam ponownie z Tatr. Tym razem wybieram się na leżącą poza szlakiem Kończystą, czyli jeden z najwyższych szczytów w Tatrach. Kończysta mierzy około 2530 metrów. A póki co idę jeszcze szlakiem żółtym z Wyżnich Hagów do Batyżowieckiego Stawu. Na razie przez las, ale później stopniowo będą się otwierały też widoki. No i póki co łatwo. I gdzieś w okolicach Batyżowieckiego Stawu będę schodził ze szlaku. Kończysta należy też do Wielkiej Korony Tatr. Plan minimum zakłada wejście na Kończystą od Batyżowieckiego Stawu, a jeżeli czas pozwoli, to jeszcze przejdę przez Tępą i Klin. No i teraz około 2-2,5 godziny do Batyżowieckiego Stawu, a później na Kończystą pewnie podobnie. No i pojawiły się już pierwsze widoki na Niżne Tatry, a z drugiej strony widać już grzbiet Kończystej, czyli cel na dzisiaj. No i tu przed nami widoczny już masyw Gerlacha i kawałek ramienia Kończystej. No i dotarłem do rozwidlenia pod Batyżowieckim Stawem. Teraz wchodzę na szlak czerwony, ale tylko na chwilkę, bo zaraz z niego odbiję już na poza szlak, na Kończystą. Tutaj jest niecka, w której właśnie znajduje się Batyżowiecki Staw. Jeden z wyżej położonych stawów, 1885 metrów. Piękne widoki na Tatry Niżne, a zaraz będą jeszcze lepsze, bo wspinając się ramieniem Kończystej mamy naprawdę fajne panoramy wokół. Póki co 1,5 godziny od parkingu, także chyba całkiem nieźle, bo 2,5 było na drogowskazie. No i zobaczymy, jak pójdzie dalej.
No i tu przy tym kopcu odbijam ze szlaku i teraz stromo pod górę. No i tutaj widać Wyżnie Hagi, z których startowałem, Niżne Tatry i dalszy ciąg magistrali tatrzańskiej. I Klin. No i pojawił się już Batyżowiecki Staw. A tak wygląda dalsza droga. No i tyle już udało mi się podejść. Tu widać już wierzchołek Kończystej. A tu widać ściany Gerlacha. Widać, że pod Batyżowiecką próbą jeszcze zalega trochę śniegu. W dole Batyżowiecki Staw i piękny widok na Niżne Tatry. No i tu już mamy widok na Tępą, Klin i Szczyrbskie Jezioro. No i końcówka. Przeszedłem na lewą stronę grani. Widać już szczyt Kowadełko, a raczej to, co z niego zostało po uderzeniach pioruna. Nie wiem, czy teraz się na nie wchodzi, czy nie po tych obrywach. Zobaczymy na górze. No i myślę, że jakieś 10-15 minut i będę na wierzchołku.
Mamy ludzi w tle, ale przyszła lista? No. Dobra, zrobiłam 1000.
No i schodzę już powoli z Kończystej, ale tym razem na drugą stronę, w stronę Tępej. No i tutaj już jako tako ścieżki chyba nie ma, tylko po prostu schodzi się tym zboczem. Ja się będę trzymał prawej strony tego płata śnieżnego. No i tak w dół na Stwolską Przełęcz. Zejście trochę bardziej męczące, bo po takich dużych głazach, więc nie ma takiej ubitej ścieżki, tylko trzeba dobrze stawiać nogi. No jednak znalazłem coś na kształt ścieżki i kopczyków, więc chyba będę się tutaj tego trzymał. Tu na dole więcej kopczyków, no i chyba za niedługo będę już na Stwolskiej Przełęczy. Najszerszej chyba przełęczy w Tatrach. No i zbliżam się już do Stwolskiej Przełęczy. Tutaj cała masa kopczyków. Jak u góry było ich mało, to tutaj jest całkiem dużo. Chyba że po prostu na początku schodziłem nie tym wariantem, co trzeba. To też jest możliwe. No a z drugiej strony Tępa, Klin. No i chyba pójdę tam jeszcze dzisiaj, bo skoro jestem tak blisko, to szkoda by było nie odwiedzić kolejnych dwóch szczytów. A godzina jest jeszcze wczesna, bo nie ma nawet 13. No a ja podejrzewam za 10 minut, 10-15 będę już na przełęczy. No i zszedłem już z Kończystej. Za mną widać jej wierzchołek i jęzor śniegu, który omijałem. No i teraz jestem na Stwolskiej Przełęczy. Największej przełęczy, na jakiej byłem. Gabaryty prawie jak boisko piłkarskie. A ja teraz będę się kierował w stronę Tępej. To już będzie ostatnie podejście na dzisiaj. A później tą granią zejdę sobie na Klin i z Klina do magistrali. No i tu gdzieś pogubiłem kopczyki, także idę już po prostu przed siebie pod górę, ale raczej się nie zgubię. Tutaj to chyba jakkolwiek do góry i na Tępą się wejdzie.
No i jestem na Tępej. Tutaj jest rura, która świadczy o tym, że to wierzchołek. Kiedyś była tutaj taka drewniana siekiera, ale już od paru lat jej nie ma. No i tu może zrobię krótką przerwę i dalej będę szedł na Klin. Zejście z Kończystej i wejście tutaj na Tępą zajęło mi no około godzinę. Myślę, że można przyjąć godzinę. No i teraz krótka grań na Klin, a potem już do magistrali. No i tu mamy widok na Szczyrbskie Jezioro i grań Baszt, Patria, Mała Baszta, a tam z tyłu wystaje taki szpiczasty wierzchołek i to jest Krywań. A tu za mną już Tępa. Tu Kończysta. Jakieś chmury się zbierają, ale burzy to z tego nie będzie. Tam jeszcze widzę, że ludzie idą, cała gromada. A moją trasą nie idzie póki co nikt. I na Klinie też chyba nikogo nie ma. No i tu już zaraz wierzchołek Klina, Szczyrbskie Jezioro, a tu kawałek magistrali i przełęcz pod Osterwą i Osterwa. No i jestem już na Klinie. Tutaj mamy taki kopiec kamieni, który oznacza wierzchołek. Za mną Tępa. No i pewnie teraz gdzieś będę się kierował w stronę magistrali. Zaraz tu się rozpatrzę, na którą stronę najlepiej będzie zejść. No i pewnie po kamieniach, po kamieniach, jeszcze raz po kamieniach. I tak będzie wyglądało zejście. Jest dopiero za 10 druga, także udało się to w takim dość dobrym tempie obejść. No i fajnie, że przeszedłem tutaj jeszcze przez tą Tępą i Klin, no bo gdybym wracał tą samą drogą, no to pewnie bym już był na żółtym szlaku do Wyżnich Hagów. No i człowiek wróciłby do domu wcześniej i nie miał co robić. A tak to dobrze wykorzystał dzień i odwiedził dwa dodatkowe szczyty. No i schodzę do magistrali, tam już ją widać na dole, jakoś tak. No i w zasadzie tylko trzeba będzie ominąć kosówki na dole, żeby się w nie nie władować. No i to wszystko. Także myślę, że jakieś maks pół godziny i będę już sobie człapał magistralą. No i ostatnia prosta do magistrali. Tu już troszkę po krzakach, ale niskich na szczęście. No i tym zboczem schodziłem z Klina, a tutaj dalsza droga magistralą.
I tu Dolina Stwolska. I tędy też da się dojść na Stwolską Przełęcz. Ale to raczej rzadziej uczęszczana ścieżka. No i jestem przy Kopczyku, gdzie odbija się na Kończystą. Chociaż ja odbijałem tam kawałeczek dalej, ale to dosłownie 10 metrów dalej. No i zbliżam się już do rozwidlenia z żółtym szlakiem, gdzie byłem rano. A przede mną widać już wnękę, w której znajduje się Batyżowiecki Staw. I może tam jeszcze podejdę na chwilę, bo godzina jest jeszcze dość wczesna i wolę posiedzieć tam niż na przykład w lesie, więc jeszcze chwilę mogę tam posiedzieć. No i jestem nad Batyżowieckim Stawem. Pięknie położone jeziorko. Za mną widać Gerlach. A tutaj Kończystą, na której jeszcze rano byłem. Trochę się dzisiaj nachodziłem. A po drugiej stronie Niżne Tatry. No i tu już zbliżam się do parkingu w Wyżnich Hagach. Za chwilę będę przy samochodzie. Dzisiaj udało się obejść bardzo fajną trasę. Dwa warianty wejścia na Kończystą, do tego Tępa, Klin. Także ja jestem bardzo zadowolony. No i mam nadzieję, że Wam też filmik się podobał. I klasycznie dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć! No i jeszcze ostatni widok na Kończystą.